Valparaiso jest to gra Louis i Stefan Mals. Valparaiso to jest generalnie miejscowość w Chile i gra nawiązuje do Chile, do tej miejscowości. DLP Games dostarczyło produkt do pokazania, najnowszy ich produkt, bardzo dziękujemy. Zobaczmy sobie, czy mamy gdzieś tutaj opisy wieku. Mamy, proszę bardzo. 2 do 5 graczy, 45 do 90 minut od 12 lat. I już oglądamy. Mamy takich szlachciców. Oczywiście w różnych kolorach. Mamy krążki, mamy domki, tak. I mamy kosteczki. A jeszcze jest stateczek, proszę bardzo. Stateczki też są. Tak. Klimaty portowe. I to jest pierwsza rzecz z tego, czyli znaczniki. To jest duży produkt. Teraz zobaczmy sobie karty. Wszystko generalnie jest na ikonach, na symbolach. Więc nawet jakbyśmy tej gry nie mieli po polsku, to i tak skapujemy się, o co chodzi, bo no wszystko to jest obrazkowe, symboliczne. Generalnie teraz wszystkie gry z zagranicy zmierzają w tą stronę, że nie będzie specjalnie tekstów, no chyba że to jest gra jakaś typowo z fabułą, ze scenariuszami. Wszystko idzie w stronę symboliki, ujednolicenia. To jest wygodne i jak ktoś wydaje w obcym kraju, jak dla dystrybutorów, tylko instrukcje sobie wtedy tłumaczą, tak? Na dany język. A dla użytkownika też to jest wygodne.
Bo czasami może nam się spodobać jakaś gra, tak jak ta na przykład, której nie ma jeszcze w kraju. No to sobie zamawiamy przez jakiś sklep zagraniczny, teraz to jest nie problem. I mamy świetny produkt, który w pełni rozumiemy. Tak. Karty. Karty na bok. Woreczki. Klepsydra, żeby maruderów przyspieszać. Instrukcja, o której za chwilę. Tu dla drugiego gracza. No i tak z drugiej strony, tak. Każdy gracz dostaje swój porcik, swój statek. Nawet latarnia morska, całkiem elegancka. Latarnia pewnie będzie znacznikiem pierwszego gracza. I plansza. Już zaraz pokazuję. Tak wygląda tył tego produktu. Już plansza. Czy plansza jest dwustronna? Plansza jest dwustronna. Tak wygląda. Co my tu mamy? No czuć ten klimat taki południowoamerykański, tak? Jakie domki, jakie grafiki. Ilustracje najwyższy poziom. Zobaczmy drugą stronę.
Tak, chyba to było u góry pokazane. Było. Nie wiem, czym się różni. Jakimiś detalami pewnie. I tu jest druga strona. Teraz przejdziemy sobie w takim kierunku, żeby pokazać, co my tutaj mamy. Tak. I jeszcze na szybko instrukcja. To jest angielski. I tu już opisek kart. A tu będzie drugi język, więc nie ma źle generalnie. To jest niemiecki, tak? Parę kartek zaledwie instrukcji. Tak to wszystko wygląda. Tu, tu i tu, tak. Tu, tu jeszcze w arkuszach, no i plansza. No z wyglądu na pewno super produkt. Manitoba też super. A tu Valparaiso. Dzięki.